Oj, byczku. Randka w trójkę.
Czemu w trójkę? Ślimak?
<laughs> No. Jak to siedzi. Proszę Państwa, to jest kot. I sobie śpi na dachu. Ciekawe, czemu ciepło tak jeszcze wśród liści. Mam nadzieję, przynajmniej.
Myślałem, że robiłem zdjęcie. Ktoś może spać. Węgiel! Węgiel.
Oj, mam bardzo smutną wiadomość. Nie będzie jutro filmu, a wrzucam zawsze w niedzielę. Niedziela jest idealnym dniem, przynajmniej dla mnie, do wrzucenia filmu. A niestety nie uda mi się tego jutro zrobić, bo mój film nie został zaakceptowany, ponieważ jutrzejszy film będzie, znaczy nie jutrzejszy, tylko miał być, przepraszam, jutrzejszy, no, jest współpracą. I dosyć fajnie wyszedł i było fajnie i w ogóle wesoło, a tu lipa. Więc będzie film w poniedziałek. No. Ale będzie inny. A tamten będzie w przyszłym tygodniu. No, nikt tutaj za bardzo nie daje info w sumie, kiedy, co i jak, ale myślę, że ludzie są przyzwyczajeni, że wchodzą dwa filmy w tygodniu, więc chyba nie muszę o tym mówić. Patrzcie, moi kochani, lampki na balkonie sobie urządzili. Kurczę pieczone, fajnie, fajnie, podoba mi się. Bardzo lubię lampki.
Szybki unboxing.
Tutaj leżały cały czas, żebyście mogli
Uuu, dostałem pakiety. Dzięki, Weronka. Możesz powiedzieć dzięki. A proszę.
Jedziemy na wycieczkę! Jedziemy na wycieczkę!
Dzień dobry, ja od rana nagrywam, dzisiaj dokończam również film. Będzie coś mega, mega fajnego już we wtorek, o czym się dowiecie, chociaż nie, nawet w poniedziałek. A tymczasem dzisiaj na kanale już za godzinę, czyli o godzinie 14, możecie zobaczyć odcinek z Lexi, gdzie przepytałam ją naprawdę na wiele, wiele tematów. Była to fajna, szczera rozmowa i naprawdę dużo się dowiedziałam i też miałam okazję bliżej Lexi poznać i myślę, że Wy też będziecie mieć taką okazję, jeżeli oglądniecie ten odcinek. Także ja serdecznie odsyłam Was na kanał i życzę Wam miłego dnia. Buziaki.